Dominik Duraj, jestem prezesem Koła Młodzieży Wszechpolskiej w Bielsku-Białej. Na początek trzeba byłoby zaznaczyć, z jakiego powodu my chcemy wziąć udział w tych uroczystościach. Pierwszą taką sprawą główną jest to, że my czujemy się dzisiaj odpowiedzialni za całą ideę wartości, które pozostawili nam żołnierze wyklęci. Jesteśmy przekonani o tym, że jeżeli nie my, młode pokolenie, będziemy je kultywować, rozwijać oraz pielęgnować, może nie zrobić tego nikt. Kolejnym czynnikiem jest manifest polityczny, społeczny oraz moralny przeciwko wszystkim środowiskom komunistycznym, postkomunistycznym oraz lewicowym, które przez długie lata próbowały prawdę o czynach samej tożsamości, samo istnienie żołnierzy wyklętych, próbowały taką prawdę jak najmocniej zakłamać.
Kim byli żołnierze wyklęci?
Żołnierze wyklęci byli żołnierzami, którzy podczas okupacji sowieckiej, Rosji Sowieckiej oraz hitlerowskich Niemiec podjęli walkę w imieniu niepodległej Polski. No i była, ta walka była prowadzona w sposób partyzancki, kosztem życia, kosztem praktycznie wszystkich najważniejszych doczesnych war- wartości. Wielu z żołnierzy wyklętych, przede wszystkim w naszych terenach Bielska-Białej, rekrutowało się z, z szeregów narodowców działających w dwudziestoleciu międzywojennym.
Witamy delegację młodzieży z kwiatami. Witamy serdecznie kibiców B K S-u. Jest z nami pan porucznik Jan Dąbrowski, żołnierz Armii Krajowej i powstaniec warszawski.
Kombatanci, mieszkańcy Bielska Białej i okolic, zebrani na uroczystościach z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych w Bielsku Białej. Stajemy do apelu oddać hołd i szacunek tym, którzy poświęcili swe życie w walce z sowieckim okupantem i zbrodniczym aparatem terroru komunistycznego. Was wołam, którzy w sowieckiej niewoli nigdy nie przestaliście wierzyć w niepodległą Polskę. Pamięć o waszej bohaterskiej walce nigdy nie zagaśnie. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam was, żołnierze wyklęci, którzy z bronią w ręku walczyliście o ideały, w których zostaliście wychowani w okresie, gdy Polska cieszyła się wolnością, poszanowaniem wartości chrześcijańskich i patriotycznych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Do was wołam, żołnierze Wojska Polskiego, walczący w szeregach Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Batalionów Chłopskich, Organizacji Nie, Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego i wszystkich organizacji wojskowych i cywilnych podziemia antykom- antykomunistycznego. Stańcie do apelu!
Chwała Wspominam was, zamordowanych w kazamatach N K W D, U B w komunistycznych więzieniach.
My, narodowcy, jako spadkobiercy idei, którą pielęgnowali i bronili żołnierze podziemia niepodległościowego, jesteśmy szczególnie zobowiązani do głoszenia prawdy o tych, którzy nigdy nie poddali się w walce o Wielką Polskę. Nie wolno nam zapomnieć, o co walczyli wyklęci. Nie wolno zapomnieć, jakie ideały mieli w sercu i jak wyobrażali sobie przyszłość tego narodu. Własną śmiercią udowadniali, że nie może być Europy sprawiedliwej bez Polski niepodległej na jej mapie. Nielicznym udało się przetrwać stalinowski reżim, a mimo to władza ludowa nie dawała im spokoju. Jako w cudzysłowie reakcyjni bandyci stale znajdowali się pod baczną obserwacją czujnych służb bezpieczeństwa.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Czy z naszego terenu Bielska i okolic można jakieś postaci charakterystyczne z tamtego okresu wymienić?
Tak, dwie najbardziej charakterystyczne postacie, o których należy wspomnieć, a w zasadzie jedna typowo najbliżej związana z Narodowymi Siłami Zbrojnymi to kapitan Henryk Bartek Flame, który był żołnierzem Narodowych Sił Zbrojnych działającym w okolicach przede wszystkim Wisły. Po amnestii został zamordowany przez N K W D w Czechowicach-Dziedzicach w bestialski sposób, strzałem, strzałem w głowę w jednej z kawiarni. Był on potocznie nazywany tutaj królem Podbeskidzia. Do jednego z, naj, z takich z najbardziej, że tak powiem, rozpoznawalnych akcji przede wszystkim należy trzeciomajowy przemarsz przez Wisłę, kiedy z całą swoją drużyną, z całą swoją brygadą przemaszerowali w centrum miasta. Zostali hucznie i mile przywitani przez ludzi. Lokalne posterunki ZOMO oraz innych podmiotów władzy komunistycznej pouciekały lub zabarykadowały się we własnych siedzibach. Kolejną taką osobą także blisko związaną z podziemiem narodowościowym antykomunistycznym jest także Antoni Biegun, działający na terenie Żywca i okolic.
W tym roku po raz trzeci jest organizowany Marsz Pamięci Żołnierzy Wyklętych. I idziecie w jednym szeregu z PiS-em, z O N R-em, z N S Z Z Solidarność, Nową Prawicą.
Tak, zgodziliśmy się, ustaliliśmy pewne porozumienie, na mocy którego mogliśmy się razem przemaszerować, ponieważ wszyscy w mniejszym lub większym stopniu odwołujemy się do tych wartości Narodowych Sił Zbrojnych. My, tak jak wspomniałem wcześniej, czujemy się jak najbardziej za to wszystko odpowiedzialni i w zasadzie ten dzisiejszy przemarsz jest jakby koronacją naszej pracy, naszej codziennej pracy wykonywanej przez młode osoby, często wyłącznie i tylko za samo słowo dziękuję.
Dołączyli do Was oczywiście kibice B K S Stal, kibice Zawiercia, widziałem, z Sosnowca.
Tak, bardzo się z tego cieszymy. Jest w Polsce taki pozytywny i bardzo zdrowy trend tego, że kibice mają poglądy bardzo narodowe, bardzo nam pokrewne. Ogólnie można powiedzieć, że kibice dzisiaj obok nas narodowców, czy może my obok kibiców jesteśmy jakby jednymi z takich niepodległych armii działających na terenie nieumundurowanych.
Kolejna inicjatywa, gdzie idziecie jako wiele tych różnych ugrupowań w jednym szeregu i co najlepsze jest, nie ma żadnych burt, nie ma rozrób.
Oczywiście nigdy takich, takich burt, nigdy takich rozrób nie było. Jeżeli chodzi już o Obóz Narodowo-Radykalny jako Młodzież Wszechpolska, współpracujemy dość zażyle, coraz bardziej zażyle od czasu powstania Ruchu Narodowego. Nasze relacje są jak najbardziej pozytywne i zdrowe. I właśnie w takich akcjach, gdzie jest możliwość jak największej tej współpracy, współpracujemy razem. Dzisiaj doszło do tego, że w zasadzie wystawiliśmy nawet razem wspólne delegacje do składania zniczy oraz upamiętnienia tych żołnierzy, więc jest to przykład takiej naprawdę zdrowej, sumiennej współpracy, a co najważniejsze budowanej przez, przez odpowiedzialne osoby, które nie są w stanie być znoszone przez jakieś propagandowe teksty, tematy i wbijane w różnego rodzaju kliny między nas. Widzimy, że, że system, że układ taki, jaki jest proponowany przez dzisiejszy świat, przez dzisiejsze pseudoelity, jest układem strasznie fałszywym, pazernym oraz brudnym. Przeciwko temu właśnie chcemy przeciwstawić, ponieważ znamy rolę wartości dużo większych, dużo prawdziwszych, tak jak na przykład w dniu dzisiejszym wartości proponowane, inicjowane, przekazywane nam przez żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych.
Co jest? Bogu dobry, wiesz? Życia walimy do więzienia.
To jest pierwsza pielgrzymka na Berno.
Za poległych, pomordowanych, zmarłych żołnierzy niezłomnych.
Błogosławiony Jan Paweł drugi, nasz wielki rodak, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku przypominał: my, Polacy, nie mogliśmy uczestniczyć bezpośrednio w tym procesie odbudowy Europy, który został podjęty na Zachodzie po zakończeniu drugiej wojny światowej. Zostaliśmy z gruzami własnej stolicy. Znaleźliśmy się jako alianci zwycięskiej koalicji w sytuacji pokonanych, którym narzucono na czterdzieści kilka lat dominację ze wschodu w ramach bloku sowieckiego.
Twój Kościół niech bez przeszkód Tobie służy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
W Bogu zbawienie moje i chwała. Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie. Przed Nim wylejcie wasze serca. Jedynie w Bogu spokój znajdzie dusza.
Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest sędzią moim. Przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Oto słowo Boże.